Dwa albumy pod tytułem Polonia Restituta wyszły w znanej serii albumów wydawanych przez Muzeum Niepodległości Polskie Powstania Narodowe. Stulecie Niepodległości postanowiliśmy uczcić albumami w przeważającej większości zawierające zbiory Muzeum Niepodległości. Jest to niejako uzupełnienie naszej wystawy stałej, którą niedawno otworzyliśmy w Muzeum Niepodległości o tym samym tytule.
Szanowni Państwo, przy omawianiu zawartości tych dwóch albumów należy zwrócić uwagę, że prezentujemy w nich bogaty materiał nie tylko zdjęciowy, bo z reguły album kojarzy się, że jest to prezentowane są wyłącznie zdjęcia. Znajdziemy, oprócz właśnie zdjęć, znajdziemy w tym albumie również reprodukcję dokumentów, na przykład traktatu wersalskiego, odezw, rozkazów, i to bezpośrednio z archiwum, więc nawet czytelnik, który będzie chciał się zapoznać z historią tego okresu, może traktować to wydawnictwo jako wydawnictwo źródłowe. To są reprodukcje bezpośrednio, powiadam, skany z archiwów. Dosyć ważną częścią tych albumów są również mapy, które na końcu chociażby drugiego tomu Polonia Restituta 1919-21 mają bardzo duże znaczenie, dlatego że pokazują walkę o polskie granice. I wreszcie część, nazwijmy, artystyczna, czyli dzieła sztuki. A więc zawsze na zakończenie tego tomu prezentujemy tutaj przede wszystkim bogaty zbiór plakatów pochodzących ze zbiorów Muzeum Niepodległości, a plakat był bardzo ważnym elementem ówczesnego oddziaływania na opinię publiczną, ale również dzieła sztuki, tak jak chociażby obrazy Wojciecha Kossaka. Także całościowo biorąc te wydawnictwa, próbując je jakoś podsumować, nie są to klasyczne albumy, a raczej wydawnictwa prezentujące bogaty materiał ikonograficzny, kartograficzny również, pozwalający czytelnikowi na dosyć dogłębne zapoznanie się z tym tematem. Przy albumie drugim tomie, czyli przy Polonii Restitucie 1919-21, zwróciłbym też, na koniec bym zwrócił uwagę na bardzo ciekawy i unikatowy materiał dotyczący trzeciego Powstania Śląskiego. W przyszłym roku obchodzimy stulecie tego ważnego wydarzenia. Fotografie prezentujące wydarzenia, które wówczas na Śląsku się działy, myślę, że są bardzo mocną stroną tego albumu. Część z nich jest po raz pierwszy publikowana, pochodzą one głównie z Narodowego Archiwum Cyfrowego, ale również z Archiwum Muzeum Niepodległości i innych instytucji.